Rockstar Games! Co wy robicie? Jest godzina jedenasta zero cztery. A wciąż nie ma nowego D L C. Czy wy sobie jaja robicie? Jak tak można? Rockstar Games. Ej? Ej? jedenasta zero pięć, to jest ta godzina. Tak, mam aktualizację. Ile waży? Ile ważysz, powiedz mi? trzy gigabajty. No problemo. Nie było preloadu niestety, bo poprzednie D L C wyciekło dzień przed premierą. Więc Rockstar postanowił, że tym razem nie będzie dawał nam po-, do pobrania aktualizacji wcześniej. Ho, ho! Co my tutaj mamy? O, dostałem jakieś ciuszki. Zgaduję, że one są z G T A Plusa. Mhm. Odpalmy od razu może Legendary Motorsport. I zobaczmy. Mamy Grotti G T siedemset pięćdziesiąt. Jest Pfister X Extreme, to jest ten y, Porsche Mission X. Jest Vapid F M J M K pięć, czyli Ford G T M K cztery. I on akurat jest tylko jakby co na G T A Plusa. Przynajmniej przez pierwszy tydzień. Później będzie dla wszystkich graczy. A na G T A Plusa nie dość, że jest wcześniej, to jeszcze jest um, za darmo. Okej. Zobaczmy sobie Warstocka. Tu raczej nic nie ma. Okej. Dalej jest... <laughs> Widzę, że ubranie policyjne yy, za kupienie motocykla policyjnego. Ciekawe, czy tutaj jest komunikat, że ej, przez limitowany czas zakup ten motocykl i dostaniesz strój. Pewnie tak. Zobaczmy tutaj. O kurde, <laughs> B M W E trzydzieści dziewięć. Ale kupię ten samochód. Może dostałem nagrodę. Fajnie, dziękuję ci, Rockstar Games. Więc zaraz dostanę srebro. A, tak się właśnie czasem dzieje, że nagrody się bugują. Spoko, dziękuję ci, gro. Z nagrody już dawno wbiłem. A teraz je dostaję ponownie. Dziękuję ci, Rockstar, za darmowy exp, ale nie potrzebuję. To jest B M W E trzydzieści dziewięć. Tuningujemy jeszcze dzisiaj na kanale. Yy, mało kosztuje, milion czterysta. Fajnie, znaczy <laughs> jak na B M W E trzydzieści dziewięć to dużo, ale tak ogólnie to mało. Jak na standardy rockstarowe. Veritas, czy coś mamy? Nie. Yy, w Dogtees, tak, naprawdę musimy to sprawdzić, sklep z rowerami. Już myślałem, że coś nowego jest, ale nie, to jest Longfin. Yy, to jest stare. Yy, Benny, no raczej nic. Ale sprawdźmy, nie ma. Przynajmniej teraz. Yy, sklep z rowerami. Może się zaskoczymy? Nie, nie ma nic nowego. I chyba wszystkie sklepy odskoczone, nie? No i jeszcze dla formalności wbijmy na Arenę War. No kto by się spodziewał, że nic nie ma. Wow! Dobra. Więc yy, nieruchomości luksusowe Prix Luxury Real Estate. Zobaczmy. Musimy jechać niżej, tak? Wybierz nieruchomość. O Jezus Maria. No i teraz chwila prawdy. Yy, sprawdzamy najpierw tą lokalizację, która wydaje mi się najsłabsza, najtańsza. Czyli posiadłość Tongwa. Kosztuje? A! Kosztuje osiem i pół miliona. E, to sobie ciekawe.
No bo miała być zniżka za zrobienie misji z rezydencjami dwa miliony, a to wychodzi na zniżka trzy miliony. Może jest dwa miliony plus milion dla G T A Plusa. Może? Dalej, no ta jest najtańsza na pewno. Druga, patrząc po tym jak gracze będą wybierać, no to raczej ta powinna być. W Richman powinna być ta średnia. I ona jest za dwanaście milionów osiemset. Aha. No zobaczcie, mam trzy miliony zniżki, ja powinien mieć dwa miliony zniżki. No i teraz zobaczmy to najdroższą. Ej! O kurde, dobra. Czyli ta jest droższa, Villa Richman. Czy one się różnią wyglądem? Różnią się wyglądem! Różnią się wyglądem! No zobaczcie! Na razie żadnej nie kupuję. Eee, ale to zrobimy jeszcze dzisiaj na kanale, jakby co. A na razie nic nie kupuję. Na razie bym się przyjrzał tym rezydencjom z daleka. A przy okazji sprawdził w kariera, postępy kariery, misję od kontaktu. Widzimy, że jest puste miejsce. Gdzieś jeszcze jest puste miejsce? Nie, czyli tutaj musi być. Jest bez wyjścia. Jest Avi Schwarzenegger, okej. I zobaczmy. Ukończ misję z oprasa, czyli raczej będą misje żadnego biznesu. Dalej. Ukończ misję bez komplikacji, ukończ misję bez wykrycia, bez utraty życia. Ukończ misję bez wyjścia na trudnym poziomie. Mhm. Ukończ wszystkie misje z wątku bez wyjścia na trudnym poziomie, czyli taki będzie coś ala, ee, z tego co mi wygląda, coś ala, coś ala, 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 ee, Guzman albo Cluckin' Bell. Tak to mi wygląda. I jeszcze jest yy, tutaj zero przecinek pięć milionów yy, w ramach wątku bez wyjścia. Ukończ wszystkie misje z wątku bez wyjścia na trudnym poziomie bez używania przekąsek ani pancerza, okej. Ukończ wątek bez wyjścia w mniej niż sześćdziesiąt minut. Okej, czyli tak jak Guzman, jak Cluckin' Bell, okej. A w ogóle nagroda jest strój Schwarzmana, tak? No nie jest to najlepszy strój na świecie. Ale inny strój, bo to jest trzydzieste piąte wyzwanie kariery, a co pięć wyzwań kariery mamy strój z jakiejś postaci z fabuły. G T A trzy, G T A cztery, G T A pięć, yy, G T A San Andreas, ale właśnie brakowało stroju z G T A Vice City. Czy jest strój z G T A Vice City teraz? Powinien być, zobaczmy. Pewnie jakiś telefon zaraz będzie. Aha! Budka telefoniczna odbierz? Ej, dobra. Pewnie i to Avi dzwoni. No bo znaczy jest ikonka A na mapie. Mhm. To jest Avi. Tak, nawet jest podpisany Avi Schwarzman, czyli te misje będziemy robić nawet bez rezydencji. Ej, w ogóle jest nowa miejscówka, tutaj widzę. Nie, to jest... Aha! Zmieniły się ikonki. Quick Farm się zmienił. Aha, czyli te legalne prace mają teraz takie niebieskie ikonki, spoko. Fajnie, to się wyróżnia.
Coś jeszcze więcej? Ikonek się pozmieniało? Nie, cała reszta bez zmian. Ale ciekawe, że pozmieniali te ikonki na niebieskie. Dobra, mnie to nie interesuje teraz za bardzo. Eee, z S M S-a i maila później sobie zobaczymy. Bo mnie interesuje teraz, czy jest strój już pokazany z G T A Vice City. Musi być. Musi być, musi być. No chyba, że on dopiero się pokaże w sklepie, kiedy zrobimy wszystkie wyzwania. No ale raczej nie. Zobacz tutaj. Yy, postępy kariery. No kurde, nie ma go! Dobra, a pewnie się blokuje dopiero wtedy. No bo jest to trzydzieste piąte wyzwanie kariery. No musi być strój z fabuły. Tylko pewnie on się pokaże, kiedy zrobię te wyzwania. Kurde, Rockstar Games. Dobra, niech tak będzie. Trzeba speedrun robić. I się dowiedzieć. Okej, w Legendary Motorsport i są od razu nowe pojazdy, spoko, fantastycznie. Dobra, my jeszcze nawet nie zaglądamy, dlatego że wiemy, że tam nic się nie zmieni, bo Rockstar teraz dodaje tylko y, rzeczy do furgonetki z bronią, więc sobie tam podlecę i zobaczę, jakaś nowa broń jest w furgonetce. Czy jest coś, czy jest coś, czy jest coś?
Got something new just for you.
Uzbrojenie. Nie, nic nowego nie ma.
That's, uh, black market only.
Mhm. Czekajcie, wait.
Mm-hmm.
To jest za e-mail. Nowe ulepszenia pojazdów. A, zagłuszacz nowy jest! Dokonany, Alpha Z jeden, mówiłem, że będzie Iron Mule jest spoko, jest Howard. Cargo Bob zwykły, Cargo Bob Jetsam. Aha, żeby te pojazdy, które są normalnie pegasusowskie, dostały. Spoko. Igdus zwykły widzę, że dostał. Niobe dostało, spoko. Wreszcie Niobe nie miał, to jest jakiś żart. Ale mnóstwo pojazdów, w tym po raz pierwszy samoloty dostały możliwość zamontowania zagłuszacza rakiet. Dziękuję ci, Rockstar Games, za taką wiadomość. Widzę napis Vinewood, ale nie widzę rezydencji. Gdzie jest rezydencja? Tu jest rezydencja, dobra, Jezus Maria, czemu ona się nie świeci w ogóle? Kurde, jakaś mała się wydaje. Jakaś mała się wydaje. Ej, no come on, to był tak plac budowy normalnie. Tu był cały czas plac budowy, czemu tu nie ma dwóch rezydencji koło siebie? Ej, naprawdę, tu był plac budowy, gdzie jestem teraz, nie? A co zrobił Rockstar? Postawił rezydencję obok placu budowy. Co Rockstar Games? Czemu nie zmienili tego terenu tutaj? Tu był normalnie plac budowy, tu były materiały. Wiadomo, rozumiem, że materiały kładzie się też obok, ale czemu rezydencja... Dobra, może nie pasował teren tutaj. Ale bez sensu. No ale dobra. Zobaczmy, jak to wygląda. Hej.
Tam S M S jakiegoś mnie rozproszył. Nieważne. Eee, tutaj zobaczmy. Czy jestem w stanie z tego korzystać w jakiś sposób? Nie jest moje. Mało się świeci, powinno bardziej świecić. Moim zdaniem skromnym osobistym. Nie ma ochrony żadnej. Tu jest garaż. Podobno na sześćdziesiąt pojazdów. Czyli ma trzy y, piętra po dwadzieścia. No ale jakoś nie zachęca mnie ta rezydencja, nie wiem. Spodziewałem się, że będzie większa. A one są jakieś kurde małe. Koło Mini Madrazo prezentuje się w ten sposób. No jest inna, inna, inna. Ale chyba taka najfajniejsza. Tak mi się zdaje. Ma bramę. Czy to ta miała bramę, czy miała po prostu wejście? Aha! Zablokowane jest. Właściwie jestem ciekawy, co będzie, jak będzie kilku graczy tutaj. Środka nie widzimy, na trailerze był widoczny środek. A tu nic nie widzę. No z tej strony wiadomo, ale z tej? No szyby są... Może ktoś to kupi, to się zmieni. No trzeba będzie kupić zaraz. Ale dobra, polecimy jeszcze do tego Tonuwa Hills. I zobaczymy. Akurat tutaj zobaczcie. Tam, gdzie był plac budowy, zbudowali rezydencję, ale tam? Czemu rezydencja jest postawiona obok? Ona powinna być, wiecie, tak wzdłuż drogi poprowadzona i taka szeroka powinna być. A ona się wydaje tam być strasznie mała. Nie podoba mi się ta przy Vinewood chyba. Bierę tą przy Mini Madrazo, chociaż też nie jest zbyt wielka. Wszystkie są malutkie. Spodziewałem się, że one będą ogromne. Na tych S S-ach i tak dalej wyglądały, że one są przeogromne, a tutaj nie są takie duże. No zobaczmy to, tego Devina Westona. Co tutaj masz? Najtańsza lokalizacja. Ona się aż tak bardzo nie zmieniła. No tutaj to zostało dodane, wiadomo, przebudowane zostało to dosyć potężnie, nie? Ale no one właśnie wszystkie bazowały na tej willi Devina Westona, więc sobie nie ma co się dziwić. Także jest brama, ta, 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 ta też ma bramę, tylko nie zauważyłem. Ale nie, nie przekonuje mnie ta tutaj. No i come on. Nie będę latał tutaj. Nie ma sensu, muszę mieć wszystko w mieście. Więc albo Devin Weston, albo Vinewood. Boże, Jezus Maria. Albo Martin... O kurde! Albo koło Mini Madrazo, chciałem powiedzieć, albo koło Vinewood. Znaku. Zobaczmy także, jakie są platyny do wbicia tutaj. Więc mamy ukończ misję zła prasa jako przywódca. Yy, ukończ wszystkie cele używając taksówki No Way podczas misji zła prasa, okej. Okej. Ukończ misję wewnętrzna robota jako przywódca. Zlikwiduj szefa używając materiałów wybuchowych podczas misji wewnętrzna robota.
Ukończ misję Wąski Horyzont, cały czas misja. Wykonaj skok kaskaderski w wyjeździe z tunelu metra podczas misji Wąski Horyzont. Ukończ misję Umowa Śmieciowa jako przywódca. Zbierz wszystkie torby ze śmieciami podczas misji Umowa Śmieciowa. Mhm. Ukończ misję bez komplikacji jako przywódca, aby otrzymać dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Spoko, ej, bo wychodzi na to, że to się da odpalić bez rezydencji, więc teraz, jak jesteście początkującym graczem, robicie Clarka Bella, a także Aviego. Dwie aktywności macie, które też przy okazji za pierwsze ym, przejście dadzą wam dodatkowy bonus pieniężny. Więc teraz start dla nowych graczy jest jeszcze prostszy. Fajnie. Ukończ wszystkie misje wątku bez wyjścia jako członek ekipy. Trzeba będzie komuś pomóc. Eee, też dwieście pięćdziesiąt koła się dostanie. Ktoś do mnie dzwoni! Kurwa! Przepraszam. Elo, wróciłem do was. Eee, ukończ wszystkie misje wątku bez wyjścia jako członek ekipy, to już mówiłem. Dalej. Ukończ litery wyzwanie. Aha, bo do litery wyzwania, spoko. Eee, z bez komplikacji, czy jest to finał? Albo... Hmm. Nie wiem w sumie. To jest finał. E, dalej, ukończ misję w domu najlepiej, aby otrzymać pięćset milionów! Dobra, to jest pewnie coś związanego z rezydencjami. Lecimy dalej. Co my tutaj mamy? Wyeliminuj wszystkich wrogów używając zwolnionego tempa podczas misji w domu najlepiej. Dobra, kurwa! To jest misja z Michaelem. Spoiler, kurwa. Ja pierdolę, spoiler. To jest spoiler! To jest misja z Michaelem, no bo kto miałby spowalnianie czasu? No nie, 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 nie. Misja z Michaelem. Będziemy grać Michaelem albo nie wiem, co się stanie. Widzę, że jest namaste tutaj udało, ale dobra, to potem. Dalej. Zjesz pięć taksówek no way. Spoko. Odwiedź swoją rezydencję, spoko. Pogłaskaj psa lub kota w rezydencji, spoko, spoko. Eee, wykonaj pięć pozycji jogi w rezydencji. Mówiłem, że będzie jakaś platyna z tym związana. Wykonaj dziesięć powtórzeń używając sprzętu do ćwiczeń w rezydencji. Spoko, spoko. No i proszę państwa, to tyle. Widzimy się już za chwilę w kolejnym materiale z tej aktualizacji.